Po prostu. Niger się mapa w tej grze. O, <laughs> jaki zawodnik! Ty może dochodź w lewo. Chyba że ty go ojebiesz. Będzie w lewo, nie? Byłoby lepiej. Bo w ciasnym będzie miał przejebane. Stoi tam po prawej za tym gównem chyba, nie? No właśnie.
Tak, tu skacze.
Idź, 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 idź. Teraz dawaj. I tu go napierdala z dwójeczki najlepiej, nie? O, tylko czekaj, bo ten zjeb chyba gdzieś tam wszedł. Przede mną.
We dwóch weszli.
Sam się winię, ale jakoś to przeżyję.
Najważniejsze, żeby nas obu nie dusili, bo wtedy będzie największa chujnia.
Gdzie są?
No w środku. Radar, kurwa, na tym jasnym też, kurwa, gówno widać.
Oby to się opłaciło.
W lewo chyba poszli? Ta, do tyłu.
A.
To przywitaj ich tam ładnie ostrzałem artyleryjskim. Poczekaj, niech wyjdzie koleżka nasz najlepszy, no kurwa. Najlepsze jest to, że ten kurwa jego błyskawice mi odpychają jeszcze, kurwa. Nie dość, że... Wiesz. Debil. Fajne HP, kurwa, już zajebiście.
Nie ma mowy.
Ja pierdolę, jakie to jest kurwiece. On cię odpycha bez przerwy tymi błyskawicami. Nawet nie ten, kurwa, te obrażenia chuj, ale odpycha cię, kurwa, nie możesz iść normalnie.
Nie dotykaj tego!
No wiedział, kiedy się cofnąć, tak, kurwa. Spierdalaj tym wuderem, zjebie. Push? Do bicia jest, kurwa, no. Dawaj, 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 dawaj. Jest, elegancko, kurwa. Nie mam staminy, czekaj.
On też miał staminy.
No on teraz nic nie zrobi. I to ten spoceniec na Palpatine, ja pierdolę, kurwa. <laughs> Elegancko. A ten, co się pluł, to jest ten, nie?
Ten to teraz...
Ten co został tym wuderem.
Tak, to jest właśnie ten, co się pluł.
Potężny gracz, kurwa, tak?
Dawaj, WD, bierz, bierz.
<laughs> Rzut kutasem. <laughs> O.
No i co, WD? Co zrobisz?
Uważaj, bo ciebie to będzie dusić. Właśnie. O, zjebał.
No.
Łap. Nie działa nic, bo po chuj. No nic, bo po chuj. No zjebane. Luka z wuderem, także to nie wiem, to jak duel myszy, kurwa, z kotem. Wiadomo, że mysz nie ma szans. Ale dobra. Chociaż to takie średnie porównanie, ale po prostu nie ma sensu.
Ruszać się, szybko!
Bo jakby kurwa nie mogli z Luka zrobić takiego dojebanego jak Wuder czy coś, bo po co? Bo jaki to ma sens? Nie, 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 po chuj. Po chuj to komu? Puść na ryj, głupia kurwa. S? <clears throat> Niech się spluje jeszcze. <laughs> Ja pierdolę. Oglądanie ciebie kurwa z boku to nie po prostu. <laughs> Ty może tak, nie? Teraz wjazd na odbyt.
So bad. <laughs> Nice max.
<laughs> Nagle jeszcze niższe levele mają, to jest. Z 200. Jakie chuje, kurwa? Ktoś może być na jednej postaci 200, na drugiej setny, a na innej, kurwa, siódmy. Co im wzięli, kurwa? Aha. Będę walić konia, kurwa. Przecież masz Anakina, nawet nie będę walić konia, bo nie ma szans. Gdzie oni pójdą? Do środka? Kurwa, dawaj, bliski wejście out. Dawaj, dawaj, dawaj.
Gdzieś niedaleko. To jakiś trandoszański najemnik.
Rzuci tam minę, czy nie? Oj, to nie było dobre. Kurwa, no dobra, czekamy na przeciągnięcie, inaczej nie wiem.
A.
Może od zewnątrz jednak, nie? Bo tam więcej miejsca. Ja pierdolę, nie wiem, że tu tego droida postawić, co za kurwa mózgi. No ja pierdolę, ty to widzisz? Wiedźmy tak, Boska w sumie najlepiej, ale dobra, kogo tam przyciągniesz, jak będziesz miał, nie?
Trandoszański łowca nagród.
Miny tu są, uważaj. No gin, kurwa, o jest. Dobra, to nie było dobre. Nie ma HP w ogóle.
No nic. No ja też nie. Nic nie zrobimy chyba tak.
Zrobimy tylko, że Boskowi się odnowi HP. Niestety mu się przeżyło, kurwa. Masz czy nie masz?
Mam.
Szmule będzie najlepiej, zaraz to gówno spadnie, więc będzie łatwiej. A może przez drzwi? Chociaż wątpię, że się uda przez drzwi, nie?
Nie, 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 przez drzwi to nie.
Przeciągnąć.
No.
No. Kurwa, no co to było? Ja pierdolę tą grę, kurwa. No wjeżdżam z szarży i chuj. I ona se podskakuje i nagle szarży nie ma. Ja pierdolę po prostu.
Mam już.
Jeszcze raz, czekaj. Jak będziesz miał.
Mam.
No to dawaj. Nie.
Gdzie oni są? W środku.
Do środka poszli. Ja pierdolę, chodź. Wyjebała tego droida? Tak, no to łatwo. Uważaj na... No właśnie.
Gdzie jesteście?
Ja pierdolę, ale łatwo, dawaj.
Gdzie te miny są?
Dawaj, tam koło niego chyba.
Uważaj, granaty.
Kurwa, widzę. Spierdalam. Pedalskie kurwa kombo, jak zawsze.
Teraz.
Czekaj, szarży ja mam, ale no. No. Ja pierdolę po prostu.
No fajne.
Alston trzeba będzie zrobić chyba. Albo odbiciami droida rozjebać, ale to też niewiele nam da.
Tędy może?
To jakiś trandoszański najemnik.
Chyba że od boku, no.
Jezu, kurwa.
Yes. Tędy jeszcze można niby, nie?
Kampers, kurwa.
Ukrywają się!
Ile HP?
Jak ci się uda?
Ja piernicz.
Tutaj?
Tak, uda mi się, tylko musiałabym się chylić.
Chodź. Dawaj, dawaj, dawaj. No ja pierdolę po prostu. Dobra, rozjebmy tego droida odbiciami.
Miny.
Chuj w te miny. A, staminy już nie mam, no super. Ja pierdolę, gracicek. No i stamina na out sekundę, co jest kurwa? Że no dojebaną tą staminę, jeszcze na tej dwójce pierdolę i ona mi schodzi w sekundę dosłownie, kurwa.
Jakbyśmy tego droida wywalili, to ja mam czwórkę. Prawie.
No ale kurwa patrz. Dobra, odbijaj ty teraz, ja... No ja pierdolę żyga. O, wyjebał się? Nie wyjebał się. Nie, uciekaj. Dobra, koniec.
Mam 5 HP.
Remis, jebać. Nie da się to nie, kurwa. Uciekaj, uciekaj w chuj.
No żeby czwórka nawet nie ten, to już jest bryk.
Tak. Dobra, chuj, żeby nie było, że jedną wygrają, nawet nie będzie żadnej wygranej, chuj. Jebać. Pedalstwo, kurwa.
O! Udało mi się tu wejść w końcu.
Ta, lul. Że Anakinem, kurwa, ten. Dobra, może nie będę próbował, bo se kurwa strzela.
Może jest niższy.
Pedalski jebany, śmieć. Piu, piu. Nie zdążyłbym go ujebać. Spierdala sobie.
Run, run.
<clears throat> To samo będziemy, spróbujemy jeszcze raz, nie?
O!
Może.
Ten się wychyla.
Może się zamienimy. Ty lepiej te wjazdy robisz, chociaż nie wiem, czy to ten...
Możemy. Idą we dwoje.
Jak gówno zrobię. Tylko żeby cię nie zabili na koniec przypadkiem. Dobra. Remisik. Żeranie się z frajerami. I tylko przez te kurwa zjebane tunele. Ja pierdolę po prostu. Może więcej HP się przyda w sumie. Gdzie, bo to jest co? Chociaż to jest na ten. To jest na... Chociaż może to jest lepsze jednak. Dobra.
Okej. Zrobię Blitzkriegiem, tak na pałę, na pałę. Chyba że zdążą wejść, oczywiście, kurwa.
A ty już razu.
Daj im na dupę, chodź, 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 chodź.
Przestaniesz atakować moich przyjaciół.
Dwa boska, dawaj. I spierdalamy.
S. S?
I chuj, wyjebane jaja. O, teraz to możemy tam na górę iść. Że każdy Anakin, kurwa, może wejść, bo tu...
No, a ja nie mogę znowu, no.
A, ja nawet nie próbowałem, kurwa, wtedy, nie? I co, nie ma z kim kampić, Szmula, ojej.
Czekaj, gdzie ona mogła wejść? A tu. Mogła wejść.
A, tutaj, no, to było. <laughs>
No.
To jest!
No. Jak?
Nie, podoba mi się. To był dobry bliski, to lubię takie bliski, kurwa.
Fajne, fajne. Dobry, dobry plan.
No, to jest sobie jedna z tych szans na wbicie takich frajerów, nie?
Nic nie napiszę.
Nic, nic, już się spłakał. Nie wyszedł jeszcze, niemożliwe.
Zobacz. Coś pięknego. Coś pięknego.
<laughs> Kurwa, uwielbiam takie coś.
To jest jak to.
Skaczenie jak pierdolona małpa, chyba na ryj. I on tam będzie kampił tą pizdą i się nie ruszy stamtąd. No tak. No. Dobra, trochę czasu im marnujemy, nie? Chodź, zobaczmy, gdzie ona stoi i on może zajebie.
Mhm.
Trochę szkoda, kurwa, czasu, można inne zmagania zagrać w tym czasie, nie? Gdzie masz tego droida głupia, kurwa? Tutaj go ma, ojej. Gdzie ona stoi? A tutaj. Rozjebmy odbiciami, jak się uda. Tylko ja mam Anakina, więc stamina jakby nie istnieje. Odbijajmy na zmianę, jak się uda, czekaj, mi się odnawia. Dobra, mam. Tylko że to gówno, kurwa, ma hapeki jeszcze, nie? Kurwa, no. Jak to mnie poradziło? No kurwa, po prostu. Żyk. Ja pierdolę, ta stamina Anakina to jakby nie istnieje, kurwa, nie? Uważaj.
Gdzieś niedaleko.
Jak ty kartą nie nabijesz fulla, to tej staminy nie ma praktycznie. Ty może on tam sieknie, patrz co robi. O właśnie, elegancko. Kurwa, dwójka, dwójka, dwójka.
Sorry.
No nic nie działa, ja pierdolę. Ten droid się, dopóki ona jest blisko niego, to o kurwa, dobra, to było dobre. No, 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 no. No, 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 no. Jest łatwo, dawaj.
Aha. Ciasno.
Ach, pięknie, pięknie, pięknie wyszło. Pięknie, pięknie.
Uwielbiam tak. Co znowu wezmą to samo? Pusz na ryj. Chyba wzięli, nie? Bo szósty już no. No tak, bo co innego wykmini. Ty, kurwa. Po dwóch stronach się trzeba rozstawić osobno, ja ci wypchnę kogoś. Tylko zobaczymy, gdzie oni będą stać, nie? Trzeba to jakoś to stimingujemy, kurwa. Tu Dioksa zajebał na plecy sobie. Dobra, idź tam, tam, tam. No, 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 na ten.
Po walce z najemnikami zawsze czuję się brudny.
Szmula jest. Ale nie, cofnij się, żeby cię nie widzieli, będą się tak chować. Chyba że znowu droida rozjebię, bo ja mam staminę tym razem, nie? Bo obiła mnie.
No ja to nic nie mogę bijać, nie?
No to wiem. Czekaj. Łap kogoś! Dawaj, dawaj, dawaj! Kurwa mać. Dobra, stamina, uważaj na hapeki. Chyba się nauczyła, że odbijamy tego droida, ale nie nauczyła się, że droid też strzela do nas. I zaraz ten droid samym strzelaniem się rozpierdoli. Dobra, biją teraz we mnie.
Tu mam miny, więc nie mogę tędy przejść jakoś.
O, staminy już nie mam. Czekaj. Szmula, kurwa, przeżyła. Dobra, ją będziemy jebać, nie? Bo ona nie ma HP. Że uważaj, bo jak on odpali granatnik, to będzie słabo trochę, nie? Dobra, miny, uważaj.
Miny.
Czekam na twój znak, łowco.
No odpal tego pusza, kurwa! Żyk. Kurwa, 10 razy musi kliknąć tą jedynkę, żeby się odpaliło łaskawie, kurwa. Uważaj na HP, uważaj na HP, kurwa!
Fajna ta żaba taka, nieżywa.
Widzę, no żaba, average żaba, kurwa. Szmula dostała, trzeba ją dobić za wszelką cenę.
Afteraka żaba.
Należy użyć tego przeciwnika.
Wyjebali te miny tylko są, chodź tam. Na tamte te poszli, to jeszcze gorzej, kurwa, dla nich chyba, nie?
Tam poszli teraz.
Gdzie oni są? Tu są? Ja pierdolę. I on puszami mogę Aha, no tak.
Nie ma emocji.
Po pusz nie zadziałał. Super gra, kurwa.
Miny.
Łapcie to pedały. Fajne porażenie. O, spierdalaj. Spierdalaj, spierdalaj. Ja się tu pochowam. Nara, łatwo. Ciotek, kurwa. Szmula dostała znowu pusza. Dasz radę ją tam pierdolnąć? Nie, kurwa. A może w nią odbijasz te pociski, już ma mało HP. Tylko uważaj.
Znowu stamina out. No, aha, bo stoi pod jakimś gównem, to nie dostała pusha. Dosłownie, ona nie pierdolała nic.
Uważnie obserwujcie otoczenie.
Ty w nią można, dawaj, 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 droid, strzelaj, strzelaj. Kurwa. Żyk.
Nie powinieneś niańczyć
No i jakim chujem ona nie dostaje pusha na ryj, skoro go dostaje ewidentnie, co za gówno, kurwa, jebane. O kurwa, już bym się wjebał do tej dziury. Uważaj na hapeki cały czas. Kurwa, ale jakiego loa ona ma. Dostała, kurwa, jeszcze żyje. Ten jebany droid, kurwa. Miny znowu. Kurwa, no nie! No różże się tym Obi-Wanem, ja pierdolę.
Kolejny oprych do
Kurwa, masz, no widzisz, ile ma HP? Ja pierdolę.
Widzę.
Dobra, proszę. Ty się chowaj, bo tobie się ani nie odnowi, ani nie masz. Tylko jak... Ojej, granatniczek. Wiesz, co ja teraz robię? Pójdę sobie na bok, hehe.
Komuś poskąpiło
Debil jebany. Może Push ją zabi... Nie, bo Push nagle, kurwa, nic nie robi! Co za gówno, kurwa, jebany. Łatwo. S? Uciekaj.
Jasne.
Jebane frajerstwa, kurwa. Już jest bad i chuj. No to kampienie im, kurwa, nie wychodzi. Coś wspaniałego.
Jest żaba. Najgorsza postać.